Siema, z tej strony Kuba i dzisiaj mam dla was... Igor! Nie wiem... Czekajcie. Słuchajcie, mam dla was smutną wiadomość. Zanim to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo jak jeden z moich pająków wykluje się kokon, to ja wypuszczę całą moją hodowlę. Tak, dobrze słyszeliście. No, jeszcze się zastanowię, czy niektórych pająków nie zostawić, ale na pewno zobaczycie, że na moim kanale przez jakiś czas zmieni się content. Że będą na przykład już gry, albo inne filmy. No, ale przez jakiś czas nie będzie pająków chyba. Nie wiem, jeszcze się zastanowię. No. Więc to by było na tyle w tym filmie. Sorry, że ten film taki krótki. Ale po prostu. No dobra, jeszcze coś. Żeby coś jeszcze powiedzieć. No. Jeszcze Filip wcześniej nagrywał live'a, nie wiem, czy ktoś oglądał, ale został zakończony, nie wiem dlaczego. O, dobra. To... Elo! Żartuję. Dobra. Żartowałem, żartowałem. Dobra. To... Wiecie co, jeszcze wam powiem, że... Jakbym jakieś pająki miał zostawić, to sobie zostawię jednego kątnika leśnego, jednego kątnika rdzewego. Bo to są takie najcenniejsze ultimate pająki w mojej hodowli. Albo ja też bym wypuścił. Nie wiem, jeszcze się zastanowię. Jeszcze mam jakieś 2-3 tygodnie. Elo.